Nigdy nie mogłam wypowiedzieć swojego zdania, ani tego, co myślę, ani tego, co czuję. Bo moi rodzice uważali, że dzieci i ryby nie mają głosu. Nie wiem, czy też tak macie, bo dzisiaj są inne czasy. Dzisiaj dzieci traktowane są inaczej, rodzice się pytają, czy to zjesz, czy tamto zjesz. Kiedyś tego nie było, kiedyś nie pytano, czego my chcemy. Było tak miało być i koniec. Ja przez długie lata w swoim życiu wszystkiego się bałam. Jak poszłam do mojej szkole, to po prostu cały czas było to samo. Ale jak poszłam do pracy, to to, co powiedział kierownik, to było najważniejsze. Ja bałam się swoje zdanie powiedzieć, bałam się wypowiedzieć. I tak, słuchajcie, męczyłam się przez wiele, wiele lat, aż w końcu stało się dla mnie coś takiego niesamowitego, co zupełnie odmieniło moje życie. I zupełnie jestem dzisiaj innym człowiekiem. Patrzcie, ja nawet potrafię tutaj nagrywać i potrafię z Wami rozmawiać. A jeżeli chcecie wiedzieć, jak to się stało i dlaczego ja nauczyłam się walczyć o siebie, to posłuchajcie. Do następnego razu, kochani.